Witajcie, tu znowu Vithar, a to kolejna Gamisfera. Jeżeli rzucę hasło sieciowy wieloosobowy shooter od Valve, z pewnością większość powie Counter-Strike. Będzie to jak najbardziej prawda, ale nie można zapominać o tym, że firma Gabe'a Newella ma na koncie także inne dzieło, które pioniersko wprowadziło takie nowinki, jak podział na klasy postaci, co swego czasu w strzelankach nie występowało. Sukces stareńkiego już Team Fortressa musiał doprowadzić do powstania kontynuacji, jaką jest omawiany dzisiaj Team Fortress 2. Team Fortress 2 to drużynowy shooter, w którym do boju ruszają dwie drużyny, niebiescy i czerwoni. W zależności od trybu gry, każda z drużyn może mieć do realizacji różne cele, takie jak obrona lub zdobycie punktu, wykradanie akt, czy też przepchanie ładunku wybuchowego do bazy wroga. Tryby gry są naprawdę różnorodne i obok wspomnianego pchania ładunku i obrony punktów mamy tu jeszcze wariację, w której obie drużyny przepychają ładunki naraz, lokalny odpowiednik dla King of the Hill, gdzie konkretna drużyna stara się utrzymać punkt jak najdłużej, aż do upłynięcia czasu potrzebnego do zwycięstwa, oraz Capture the Flag, gdzie rolę flagi pełnią teczki z tajnymi dokumentami. Każda drużyna składa się z kilku graczy, którzy reprezentują konkretne klasy postaci możliwe do zmiany przy respawnie. Podstawą jest odpowiedni dobór członków względem mapy i trybu gry. Do dyspozycji oddano nam 9 klas. Scout to najbardziej mobilna klasa ze wszystkich. Porusza się z ogromną prędkością, potrafi wykonać podwójny skok, a braki wytrzymałości nadrabia możliwością robienia uników. Wyposażony jest w strzelbę samopowtarzalną i pistolet jako broń dodatkową. To doskonała opcja dla tych, co chcą robić sprawny rekonesans. Żołnierz to najbardziej podstawowa klasa. Wyposażony jest w bazukę i strzelbę. Jest to typ ofensywny, zadający jedne z większych obrażeń w grze. Pyro to postać mająca do dyspozycji miotacz ognia, będący doskonałym remedium na pojedynczych wrogów oraz narzędziem zdolnym podpalać całe ich grupy. Demoman to grenadier mający do dyspozycji zarówno typowe granaty, jak i takie, które można detonować zdalnie. Jest to klasa obronna, która odpowiednio prowadzona może siać popłoch w szeregach wroga. Technik to klasa dla lubiących odpowiednie pozycjonowanie i bycie raczej wsparciem dla drużyny. Potrafi stawiać i ulepszać działka strażnicze oraz budować teleporty pozwalające szybko przemieścić się jego drużynie. Jest to typowa klasa obronna, której główną siłą jest jego działko. Gruby to obrońca mogący swoim minigunem dokonać solidnej rzeźni. Ma ogromną wytrzymałość, doskonale współgra w tej materii z medykiem, który czyni go jeszcze trudniejszym do zabicia, mobilnym czołgiem. Medyk to typowe wsparcie. Jego podstawową bronią jest medigun, który służy mu do leczenia sojuszników i siebie. Odpowiednio naładowany może zaaplikować Ubercharge, dający jemu i konkretnemu sojusznikowi chwilową niezniszczalność lub zwiększenie obrażeń, gdy mamy Kritzkrieg, czyli inny model Medigana. Snajper to dystansowe wsparcie drużyny. Łatwo go zabić, ale odpowiednio ustawiony ze swojego karabinu zdejmuje wroga jednym strzałem. W razie konieczności bliższej konfrontacji posiada PM jako broń drugorzędną. Ostatni jest szpieg. To najciekawsza, a zarazem najtrudniejsza klasa. Ma zdolność zabicia wroga jednym ciosem, pod warunkiem, że jest to cios w plecy. Potrafi przebierać się za członków wrogiej drużyny, a także stawać niewidzialny. Dodatkowo potrafi sabotować struktury inżyniera. Złapany ma do dyspozycji rewolwer, którym może się obronić.
Każdy z możliwych do grania bohaterów jest inny i pełni zupełnie inną rolę w drużynie. Przykładowo, kilku techników może zabezpieczyć jakieś miejsce działkami, uniemożliwiając w ten sposób zdobycie punktu czy konkretnej pozycji. Z drugiej strony szpieg może sprytnie je sabotować, ewentualnie wzmocniony przez medyka ubercharge'em demoman może roznieść je granatami, ściągając przy okazji ich ogień na siebie, co daje reszcie drużyny okazję do działania. Inny przykład. Stale leczony przez chowającego się za nim medyka gruby gromi twoją drużynę, jeżeli grasz snajperem, może zdjąć go headshotem. Przykłady można mnożyć i ciężko byłoby wymienić wszystkie możliwe sytuacje, w których konkretna klasa jest przydatna. Podstawą jest ogólny schemat: atak, obrona i wsparcie. Co się tyczy uzbrojenia, to każda postać rusza do boju ze swoją bronią podstawową, jakąś bronią dodatkową, którą najczęściej jest strzelba albo pistolet, i bronią do walki w zwarciu, która stanowi alternatywę w bliskim kontakcie lub rdzeń mechaniki w przypadku szpiega. O ile posiadamy w ekwipunku inne bronie, możemy wyposażyć nasze postaci w nowe narzędzia zagłady zastępujące te, których używali dotąd. Haczyk jest taki, że każda broń oprócz podstawowej, dając jakąś cechę na plus, daje również jakąś na minus. Przykładowo, nowy minigun dla grubego będzie zadawał 20% większe obrażenia, ale kosztem dłuższego czasu rozkręcenia lufy lub zmniejszeniem szybkości poruszania i tak wolnej postaci. Balans broni jest bardzo dobry, gdyż nadal to umiejętności decydują o zwycięstwie. Tym niemniej w subiektywnym odczuciu niektóre sprzęty mogą dać pewną przewagę. Balans Team Fortress 2 ma duże znaczenie z tego powodu, że część gratów da się kupić za realną gotówkę. Spora część ekwipunku na szczęście to jednak unikatowa broń dostępna tylko za osiągnięcia. Obok broni dano nam też możliwość modyfikowania wyglądu naszej postaci przy użyciu różnych dziwnych i praktycznie nie mających żadnego wpływu na grę przedmiotów, jak na przykład czapki. Jak już wyposażymy nasze postacie, pora ruszać w bój. Po decyzji, który tryb gry nam odpowiada, ruszamy na jedną z wielu map i walczymy. Dostępnych kawałków gruntu jest całe zatrzęsienie, a to dzięki integracji gry z warsztatem Steama i otwarciu na scenę moderską. Jedyne, do czego można się przyczepić, to mała interaktywność map i praktycznie zerowa podatność na kosmetyczne zniszczenia. Jednak w trakcie zabawy nie mamy czasu nad tym rozmyślać. Akcja trwa tu nieustannie, ale nie można zapomnieć o taktyce, a także o przeznaczeniu swojej postaci. Zgranie drużynowe to podstawa sukcesu, gdyż każdy z dostępnych trybów stawia na kooperację. Soliści nie znajdą tu dla siebie nic. Każdy tryb jest drużynowy i co najwyżej możemy pochwalić się wyższym skillem. Przyglądając się dostępnym postaciom oraz całej oprawie gry, z pewnością zauważymy sporą umowność i komizm wszystkiego. W przeciwieństwie do poprzednika i wielu innych shooterów, Team Fortress 2 stawia na groteskowość oraz komiksowy, nieco luźny styl. Wystarczy przyjrzeć się charakterystycznym, nieco karykaturalnym gębom naszych wojaków, by wiedzieć, o co chodzi. Każdy z dziewiątki jest bardzo specyficzny. Niestety w kwestii humoru twórcom trochę się nie udało. Przy całym potencjale gra za rzadko puszcza do nas oko. Technicznie całość wygląda nieźle. Tekstury są niebrzydkie, a komiksowy duch ratuje grę przed brutalnym starzeniem się, co nie zmienia faktu, że ono występuje, na szczęście w niewielkim stopniu. Dźwiękowo jest jak najbardziej ok.
Muzyka nie zapada w pamięć, ale jako tło spełnia swoją rolę doskonale. Odgłosy otoczenia jak najbardziej w porządku, podobnie jak gadki naszych postaci. Ostatnią dużą nowością dodaną do TFA jest rozszerzenie Man kontra maszyny. Dodaje ono nowy tryb. Jest to koopowa walka przeciwko nacierającym coraz silniejszym falom mechanicznych odpowiedników naszej dziewiątki, z tym, że dzielących się na nieco większą liczbę rodzajów. Roboty są dość twarde, a żeby wypełnić założenia misji, nie obędzie się bez współpracy. Naszym celem jest nie dopuścić, by roboty zaniosły do naszej bazy bombę, co bywa dość trudne. Ten tryb co prawda premiuje niektóre klasy, jak technik, który wspierany działkiem ma wiele do powiedzenia, a inne czyni bezużytecznymi, np. szpiega, którego umiejętności za bardzo się nie przydają. Jednak nadal odpowiedni dobór członków ekipy ma znaczenie, a spektrum nie jest silnie zawężone. Uzyskując odpowiednią przepustkę, możemy grać na specjalnych serwerach Valve, które nasze osiągnięcia w walce z robotami premiują nagrodami. Teraz pora na podsumowanie oceny. Zacznijmy od plusów i minusów. Plusy? Oczywiście podział na klasy postaci oraz różnice w mechanice każdej z nich. Następnie balans broni, który jest mimo wszystko bardzo solidny. Kolejny plus to duża liczba map i otwartość na moderów. Nie tylko w kwestii samych map, ale i modyfikacji broni, czy też elementów ekwipunku zmieniających wygląd naszych postaci. No i oczywiście jednym wielkim plusem jest też tryb Man kontra maszyny. Minusy? W sumie tylko lekko zmarnowany potencjał na humor i nieco mało interaktywne mapy. A punktowo? Zagrywalność 7+. Grafika 7, a dźwięk podobnie 7. Oczywistym faktem musi być ocena ogólna, która wynosi też 7. Team Fortress 2 to idealny wybór dla tych, którzy poszukują jakiejś dobrej i niezobowiązującej strzelanki. Co prawda gier tego typu pojawiło się przez lata coraz więcej, jednak twór Valve nadal pozostaje popularny i co najważniejsze, od jakiegoś czasu pomijając mikropłatności jest darmowy. Fakt ten z pewnością zachęca do spróbowania, jak się w to gra. Sama gra dostępna jest na platformie Steam w dziale Free to Play. To tyle. Pamiętajcie, żeby ocenić, jak podobał się Wam odcinek. Pamiętajcie też, by proponować kolejne gry do recenzowania. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, a ja żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia już wkrótce.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Victory.